Witam was bardzo serdecznie, widzowie, bardzo się cieszę, że... O kurwa, statyw mi się coś tutaj przesunął. Chwilka. Witam was oczywiście bardzo serdecznie, cieszę się, że dzisiaj gadam z wami po tych dwóch ciężkich dosyć dniach, ale udało się zrobić te czterdzieści osiem godzin tej jaski, tej jaski, chociaż za bardzo nie dropiło, chociaż za bardzo też driftami czy tam innymi rzeczami nie sypało, ale zrobiliśmy y, te jaski, tych jasek zrobiliśmy dokładnie y, pięćset czterdzieści sześć, już można powiedzieć, że te pięćset pięćdziesiąt jasek w zaokrągleniu zrobiliśmy, a to jest odcinek podsumowujący całą tą batalię, całe te dropy, to wszystko. Powiem wam, widzowie, tak, najprościej by było, żebym wam pokazał coś takiego jak y, drop artefaktów. Przechodząc tutaj do tego dropu artefaktów, mamy dokładnie pokazane, jakie orby zdropiliśmy, jakie drify zdropiliśmy oraz zbiór najlepszych. Oraz tutaj widzę, że możemy tak fajnie manewrować na suby, żeby tylko suby na przykład pokazało. I najlepsze suby to są subrifteldy, bidrify, bidrify, B. A, to pokazuje też, yy, jak widzę, pokazuje też B orby, nie tylko drify. Także spoko to jest opcja. No i tak wygląda ten drop cały z pięćset pięćdziesięciu pięciu jasek. dziewięć dropów. Jeśli chodzi o gwiazdki, to robimy tak. Sobie wyłączymy, wyłączymy sobie to wszystko, odpalimy tylko rzadkie. I to są wszystkie rary. Zadr trzydzieści osiem procent, jedna gwiazdka, Jurugu dwie gwiazdki, Griff trzy gwiazdki, a trafiliśmy tylko dwa razy trzy gwiazdki. Później na drugim miejscu są dwie gwiazdki, trzy razy i reszta, reszta to są właśnie jedne gwiazdki. No i co, no to są oczywiście przepałki, o dziwo nie trafiła nam się ani jedna fanga. Chociaż o dziwo, no nie było tych rarów na tyle, żeby, żeby powinny wypaść, no bo to tylko dziewięć rarów. Ale no z pięciuset jasek ponad, no to już można by było stwierdzać, że, że, że wszystkie rary mi wypadną. Ale nieważne. Co jest ciekawe, jak wprowadzili ten tutaj oto mm, kochany Kochaną zmianę dropa, zapomniałem, reforma dropa chyba to się tam nazywa, czy jakoś tam. No to powiem wam, że na początku, od północy następnego dnia, kiedy oni to wprowadzili. Zresztą pokażę wam tylko to nagranie. Niestety nic wam nie pokażę, ponieważ nie wiem, nie mogę z tego materiału, tego live'a trzydziestosiedmiogodzinnego wyciągnąć fragmentu, kiedy miałem po prostu, kiedy miałem po prostu pierwszego dropa, a pierwszy drop był na sto trzydziestej czwartej jasce. Drugi drop był tam ponad trzysetnej jasce, trzysta czterdziestej chyba. No i później coś, coś tam zaczęło dropać częściej. No, jeśli chodzi o rary, no to moim zdaniem no to jest tragedia, jeśli chodziło u mnie tutaj na tę jaskę. No bo wcześniej mi co trzydzieści jasek, co pięćdziesiąt max jasek dropił jakiś przedmiot. A tutaj, no tutaj o wiele, wiele gorzej to wygląda. Ale no nie, ta, nie opakuję tak tego, ponieważ no inne rzeczy mi po prostu, te rzeczy pewniejsze, dały mi pewny zarobek. No i widzowie, tutaj jest rzecz kolejna, czyli no to nie są tylko te artefakty, czy też sprzęty, tylko tu, tu jeszcze jest coś takiego jak tropy. Mm, tropy trwogi. Mamy tutaj sto dwadzieścia dwa, ja sobie dorzucę, ile tutaj będę miał miejsca. sto osiemdziesiąt pięć, a tutaj ile jest tych tropów. A one były chyba na początku, ja przesunąłem je. Okej, a tropów wypadło tak, czterysta pięćdziesiąt siedem, czy tak, czterysta pięćdziesiąt siedem plus, plus sto osiemdziesiąt pięć plus sześćdziesiąt trzy. siedemset pięć tropów, sześćdziesiąt trzy tutaj nie mam pokazane, ale, e, ziomkowi sprzedaliśmy, sprzedaliśmy, bo po prostu Ibrawula sobie chciał iść hardy, a tam właśnie potrzebne takie tropy są. No i siedemset pięć, e, właśnie tych tropów. Powiem wam szczerze, że myślałem, że troszkę więcej będzie tych tropów, bo tak mniej więcej mi tu wynikało, że półtora tropa na jedną jaskę, no jest troszeczkę mniej. Ale no nie zmienia to faktu. Sprawdzimy w sumie z ciekawości, jaka jest teraz cena tropów. Robimy sobie przedmioty, tropy, trwogi. sto dziewięćdziesiąt dwa ka, czyli no to jest dalej super, super pieniążek. E, super pieniążek. I jeszcze, no ale znaczy ja nie będę raczej tego sprzedawał. Raczej ja to skomp-, skon... Raczej te tropy skonsumuję ja na swojej, na naszej, można powiedzieć, postaci. Także... Mm, Także sobie wylatamy, ale nie wylatamy to w taki sposób, że tylko będziemy bić na przykład iwry, ale wylatamy tam z pięciu do dziesięciu, do stu dziesięciu, żeby dolatać tych hard iwrów. Yy, bo jest taka teoria, znaczy no teoria, prawda to jest, że teraz w P T więcej dropi, więc yy, chcę zobaczyć na tych hard boskach z tych dropów, ile, ile właśnie, kurczę, dropów dostaniemy i zrobić też taką analizę. I jeszcze jedna sprawa, widzowie. Coś, co wie, waży najwięcej, coś, co waży najwięcej. A co to może być? No, oczywiście są to sy... synergole, no. Synergole to są. Musimy sobie je ładnie tutaj ogarnąć, nie? Co do spalenia, to spalenia. Co do łączenia, to do łączenia. Trochę to czasu oczywiście zajmie, także odpalę sobie jakąś techniawę, wrzucę tutaj przyspieszenie i widzimy się później.
I've got the techno on my mind, spending in the club all night. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno by your side, getting in the bumpy ride. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno on my mind, spending in the club all night. I gotta move my body, body, move my body, body. Techno by your side, getting in the bumpy ride. I gotta move my body, body, move my body, body.
Feel it in my body. My dance moves finding a way. When you see me grooving, these beats keep me on replay, on replay. You can see me grooving. These beats keep me on replay, on replay.
I've got the metal on my mind, spending on the gig all night. Gotta move my body, body, move my body, body. Metal by your side, getting in the happy ride. Gotta move my body, body.
Straight into the mosh pit. And everybody say, hey, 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 hey. And everybody say, hey, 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 hey. 'Cause I can feel it in my body. My dance moves fire away. When you see me grooving, these beats keep me on replay, on replay.
Okej, widzowie, przerobiliśmy sobie synergole, ale nie wszystkie, bo żeby je, żeby je rozbić, no to trzeba by było je połączyć. Przetopiliśmy sobie te rary razem z gwiazdkami, wyszło nam ponad y, dwa tysiące odłamku, ale licząc tamte y, wcześniejsze synergole jeszcze, jakie byśmy mogli spalić, to gdzieś by było y, dwa tysiące sto odłamków, ale przypomniało mi się, że tysiąc dostałem donata odłamków od ziomka i sto esek. Bardzo mi te eski pomogły. No i odłamki zresztą też, bo, bo je pewnie sprzedam. Na razie nie będę pakował. Więc z samych odłamków mamy te pięćdziesiąt K K. Licząc tak, te pięćdziesiąt K K właśnie mamy. I tak, i teraz właśnie się zajmę driftami. Ja też trochę tam driftków wcześniej popaliłem. Z jakiejś, nie wiem, piętnaście tych driftów za dwieście pięćdziesiąt popaliłem, żeby po prostu mieć eski na przetapianie. Te, te wiecie, takie co w sumie ich cena to esencja jest. I teraz powoli będę wszystkie te drify wystawiał i powiem wam podsumowanie z driftów. Jeszcze bardzo dziękuję boskiemu entuzjaście, który nam pomógł rozbić te rary, bo miał inhibitory i użyczył nam swoich inhibów, więc mamy za to więcej odłamków. Dobra widzowie, robota odjebana. Generalnie wyszło nam tak. sto czterdzieści jeden K K za tropy, sto K K za rary i singi, sto dwadzieścia osiem K K za drify, trzysta siedemdziesiąt K K za orby, piętnaście K K za samą jaskę, albo nawet trochę więcej, no bo ona tam zależnie dawała powiedzmy trzynaście K K, tak pewne jest. A co nam daje razem taką kwotę?
Jeszcze na koniec chciałbym dodać, że będzie losowanko, będzie losowanko na Guard Hill, będzie losowanko na grzebień. Znalazłem te rarki y, generalnie wcześniej na nubku. Do tego Derengil i Majarot. Mm, I co mam tutaj jeszcze? Co mogę wam tutaj dać jeszcze, widzowie? No nic, powiedzmy, że na te cztery rarki y, będzie konkursik, także kto chce wziąć zestaw, zapraszam, y, zapraszam do losowania. Wymogi konkursu takie same jak wcześniejszych, czyli po prostu łapka, subik, hashtag, zestaw, kibica i swój nick. I życzę powodzenia w losowaniu. Ja się z wami żegnam. Siemanko i do, do następnych live'ów i do następnych odcinków.